Cześć. Z nieoficjalnych informacji, które dostałem, nie powiem od kogo, burza geomagnetyczna, która ostatnio przeszła obok Ziemi, uszkodziła 40 Starlinków, które się rozpieprzyły. Więc konwój Elona Muska złożony ze Starlinków właśnie stracił 40 satelitów. Użytkownicy Starlinka internetu kosmicznego mogą czuć się zagrożeni. Sorry bardzo, <laughs> ale w umowie chyba nie mieliście czegoś takiego, że internet może przestać działać z powodu burzy geomagnetycznej, która może uszkodzić satelity. Czytajcie przed podpisaniem umowy. No niestety. Siedziałem sobie na pewnych stronach, nie powiem gdzie, no i nagle ktoś wrzucił taką informację, że właśnie 40 satelitów Starlink zostało katastrofalnie uszkodzonych przez burzę geomagnetyczną. O ja mówię, oj, mogą być problemy. Ale w sumie ja mam na to wyjebane, bo to nie ja będę miał problemy. <laughs> No. Wiecie, takie satelity da się zabezpieczyć przed takimi skutkami. Tylko mi się wydaje, że oni nie chcą tego robić, bo taniej im wyjdzie wysyłać co chwilę kolejne niż ratować stare. A pamiętajcie, wszystko da się naprawić, nawet to, co jest na orbicie, tylko trzeba chcieć i zakasać rękawy i wziąć się do roboty. Bo wszystko się da zrobić. Nie ma rzeczy niewykonalnych. Miłego dnia.